Widok wstrząsający. Trudno zdobyć się na jakiś sensowny opis tego, co w tej chwili widzimy.
Znalazłem karteczkę z napisem Welcome to the United States. Dla tych ludzi, którzy odlatywali tym rejsem, ta kartka już nie ma żadnego znaczenia.
Historia lubi zostawiać ślady tam, gdzie nikt się ich nie spodziewa. W lesie kabackim, na skraju miasta, gdzie majowy wiatr zwykle pachnie sosną i wilgocią, ziemia wciąż kryje popiół z dnia dziewiątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Zawiodło wszystko, co miało być niezawodne. Technologia, procedury, doświadczenie oraz pewność człowieka w obliczu zagrożenia. Katastrofa lotu pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć była nie tylko wypadkiem. Była momentem, w którym zderzyły się wiara w potęgę przemysłu i brutalna rzeczywistość jego błędów. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku cywilne lotnictwo pasażerskie w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej pozostawało w ścisłej zależności od Związku Radzieckiego, zarówno organizacyjnie, jak i technologicznie. W tych warunkach LOT dysponował flotą samolotów I U sześćdziesiąt dwa M. Były to radzieckie czterosilnikowe odrzutowce, długodystansowe, zaprojektowane z myślą o lotach transatlantyckich. Miały one umożliwić Polakom bezpośrednie połączenia między innymi ze Stanami Zjednoczonymi. Choć Ił był wersją zmodernizowaną w stosunku do wcześniejszego modelu, nadal posiadał ograniczenia konstrukcyjne i wady, które w przyszłości okażą się być kluczowe dla jego historii. Systemy pokładowe, nawigacja i rozwiązania mechaniczne ustępowały standardom stosowanych w lotnictwie zachodnim, choć fakt ten był powszechnie znany i zarazem stanowił pewnego rodzaju tajemnicę Poliszynela. Tadeusz Kościuszko był najmłodszym samolotem we flocie lotu. Dotychczas miał wylatane około siedmiu tysięcy godzin przy zakładanej żywotności trzydziestu tysięcy. Kilka dni przed katastrofą przeszedł rutynowy przegląd techniczny. W raporcie zapisano brak usterek istotnych dla bezpieczeństwa lotu, systemy hydrauliczne sprawne. Procedury te, choć zgodne z radziecką dokumentacją, nie obejmowały diagnostyki wszystkich elementów, w tym na przykład łożysk silników, które objęte były tajemnicą technologiczną i nie mogły być w Polsce rozbierane ani analizowane. Sobotni poranek, dziewiątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Na warszawskim Okęciu panuje spokojna, niemal sielankowa atmosfera. Dla wielu ludzi to zwykły wiosenny poranek, ale dla stu siedemdziesięciu dwóch pasażerów i jedenastu członków załogi zasiadających na pokładzie samolotu I U sześćdziesiąt dwa M Tadeusz Kościuszko o numerze pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć to przygotowania do długiej podróży przez Atlantyk. Miejsce docelowe – Nowy Jork. Wielu pasażerów przybyło na lotnisko wcześniej. W latach osiemdziesiątych odprawa do Stanów Zjednoczonych była procesem bardzo czasochłonnym. Kontrola celna szczegółowa, a każdy bagaż sprawdzany ręcznie. Załoga również pojawiła się z wyprzedzeniem, zgodnie z obowiązującymi w locie procedurami. W budynku operacyjnym analizowano prognozy pogody czy panujące ogólne zewnętrzne warunki. Z zachowanych notatek wynika, że tego dnia pogoda była idealna.
Okęcie, dzień dobry, lot pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć na Hotel na pokładzie, pushback prosimy i żeby silników.
Tymi słowami z kontrolą ruchu lotniczego przywitał się pięćdziesięciodziewięcioletni kapitan Zygmunt Pawlaczyk. Latał od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, najpierw w wojsku, potem w locie, uzbierawszy prawie dwadzieścia tysięcy godzin doświadczenia w powietrzu. Wraz z nim w kokpicie zasiedli drugi pilot, pięćdziesięcioczteroletni Leopold Karcher oraz pięćdziesięciosiedmioletni nawigator Lesław Łykowski. Do tego czterdziestotrzyletni radiooperator Leszek Bogdan i mechanik pokładowy Wojciech Kłosek. Łączne doświadczenie załogi wynosiło ponad pięćdziesiąt tysięcy godzin. O godzinie dziesiątej siedemnaście samolot odrywa się od pasa. Wnoszenie przebiega prawidłowo. Jeszcze przed startem kontrola lotów przypomniała załodze o zmianie trasy z powodu ćwiczeń wojskowych w rejonie Grudziądza, aby nie wlatywać w przestrzeń zarezerwowaną dla myśliwców.
No my lecimy do Nowego Jorku. E, może zdążymy przejrzeć te sto osiemdziesiąt.
Panowie już nie zdążycie, bo do T M N-u pozostało tylko pięć kilometrów. Ja na samym początku mówiłem, że clearance był T M A sto osiemdziesiąt lub wyżej. Latają wojskowe samoloty i ja niestety nie mam z nimi łączności, żeby panu separować.
Zrozumiałem, zrozumiałem.
Po minięciu strefy o godzinie dziesiątej trzydzieści dziewięć kontroler nakazuje przyspieszone wznoszenie do poziomu przelotowego trzydziestu jeden tysięcy stóp. Dwie minuty później, podczas wznoszenia z prędkością ponad osiemset kilometrów na godzinę, rozlega się huk. Maszyna gwałtownie drży, a w kabinie pilotów uruchamia się alarm. Pożar w lewym silniku numer dwa. Chwilę później zapala się kolejna kontrolka. Pożar w sąsiednim silniku numer jeden. W ułamku sekundy rozżarzone fragmenty metalu o temperaturze blisko tysiąca stopni przebiły kadłub, uszkadzając ster wysokości i sąsiedni silnik. Samolot stracił hermetyzację, a ciśnienie w kabinie zaczęło gwałtownie spadać.
Warszawa. Niebezpieczeństwo. Warszawa Radar, lot Warszawa Radar. Opuszczamy niebezpieczeństwie. Dwa silniki oberwało, dwa silniki obcięło.
Czy to zderzenie?
Nie wiemy, co się stało, dwa silniki obcięło. Opuszczamy.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Zrozumiałem.
Mimo dużej dezorientacji kapitan Pawlaczyk zachowuje spokój. Zgodnie z procedurą wyłącza oba uszkodzone silniki i uruchamia system gaśniczy. Pożar zdaje się ustępować, lecz maszyna traci wysokość. Dwa niesprawne silniki po jednej stronie powodują silny przechył i trudności w utrzymaniu równowagi lotu. Piloci próbują zapanować nad samolotem, korzystając z trymera, małej klapki na sterze wysokości, używanej zwykle do drobnych korekt lotu. W tej sytuacji była ona jedynym narzędziem sterowania. Wkrótce pojawia się kolejny problem. Awaria zasilania. Z czterech generatorów energii działa już tylko jeden, który nie jest w stanie obsłużyć wszystkich systemów pokładowych. Przestaje działać między innymi system zrzutu paliwa. Istotny na przykład przy próbie awaryjnego lądowania. Samolot waży ponad sto sześćdziesiąt ton przy dopuszczalnej masie do lądowania wynoszącej sto siedem. Znaczny procent tej wagi to paliwo lotnicze.
pięćdziesiąt, Warszawa Radar pięćdziesiąt pięć, czy można, może nas pan skierować na Modlin? Bo wysokość nam ciągle opada, coraz niżej.
Czekam na decyzję wojska, sekundkę.
Niech pan coś robi, bo przecież jesteśmy w sytuacji naprawdę przymusowej. No. Maksymalnie szybko musimy siadać.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć będzie wszystko załatwione i w tej chwili jeszcze tam z wojskiem dogaduję.
O godzinie dziesiątej pięćdziesiąt pięć załoga rozważa lądowanie na wojskowym lotnisku w Modlinie. Kontrola w Warszawie próbuje uzyskać zgodę od wojska, ale procedura trwa zbyt długo. Kapitan Pawlaczyk decyduje. Wracamy do Warszawy.
Zbliżanie pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Decyzję podejmujemy, lecimy do Warszawy, w Warszawie lepsza będzie obstawa dla nas. Zrozumiałem. Kurs proszę na Piaseczno. Kurs na Piaseczno.
O godzinie jedenastej samolot znajduje się około osiemdziesięciu kilometrów od Warszawy. Załoga przygotowuje się do awaryjnego lądowania, stewardesy instruują pasażerów. W tym samym czasie włącza się kolejny alarm. Pożar w luku bagażowym, w miejscu uszkodzenia kadłuba. Ogień szybko obejmuje tylną część samolotu. Sytuacja staje się fatalna.
Wiem, że jest możliwość, że będziemy siadać na gruncie, bo mamy w ogóle z wszystkim tutaj kłopoty z elektrycznością i w ogóle z wszystkim, tak jak nam nie wyjdzie podwozie, kadłub jest uszkodzony, jak nie wyjdzie nam podwozie i, i ten, jak się nazywa, klapy, no to trzeba będzie siadać na gruncie.
Przyjąłem zbliżanie.
Załoga traci sterowność, silniki pracują nierówno, trymer nie reaguje, a kapitan nadaje jeden z ostatnich komunikatów.
Końcowe schodzenie rozpocznijcie około jedenastu kilometrów do pasa.
Robimy wszystko, co możemy.
Zrozumiałem.
To właśnie wtedy padają słowa, które zapiszą się jako jedne z najmroczniejszych w historii polskiego lotnictwa. Trzy sekundy później Tadeusz Kościuszko uderza w korony drzew Lasu Kabackiego z prędkością około czterystu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Kadłub rozpada się na tysiące fragmentów, rozrzucając je w promieniu ponad trzystu metrów. Giną wszystkie sto osiemdziesiąt trzy osoby znajdujące się na pokładzie. Późniejsze analizy wykazały, że załogę dzieliło od Okęcia zaledwie czterdzieści sekund lotu. Pierwsze godziny po tragedii upłynęły w ciszy, przerywanej jedynie odgłosami łopat i trzaskiem łamanych gałęzi. W lesie tliły się pojedyncze ogniska. Na miejscu pracowali technicy, żołnierze i strażacy, przeszukując teren metr po metrze. Wśród zglicz znajdowano rzeczy osobiste. Torebki, zdjęcia rodzinne, modlitewniki czy nawet notatki z ostatnimi słowami pasażerów. Jedna z nich na pierwszej stronie podręcznego egzemplarza Biblii zapisała swoje nazwisko, adres i słowa. Awaria w samolocie. Co będzie? Boże. Równolegle rozpoczęto zbieranie ciał i szczątków ofiar. Wciąż jednak wiele osób, zwłaszcza w Warszawie, wierzyło, że samolot ląduje awaryjnie i że wypadek mógł mieć szczęśliwe zakończenie. Przez informacyjny chaos w eterze krążyły sprzeczne informacje. Pojawiły się nawet doniesienia, że rozbił się samolot Władysław Sikorski, a nie Tadeusz Kościuszko. Dopiero po pewnym czasie przyszło oficjalne potwierdzenie. Nikt nie przeżył katastrofy.
Uroczystości pogrzebowe odbyły się dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Miały charakter państwowy. Trumny członków załogi oraz szczątki zidentyfikowanych pasażerów przewieziono konduktem z lotniska Okęcie na cmentarz wojskowy na Powązkach. Nad porządkiem czuwały oddziały Wojska Polskiego, a w uroczystości uczestniczyli przedstawiciele władz państwowych, w tym również premier Zbigniew Messner. W imieniu władz P R L odczytano list kondolencyjny oraz decyzję o pośmiertnym odznaczeniu członków załogi. W relacjonowaniu katastrofy w Lesie Kabackim wyraźnie zaznaczył się kontrast pomiędzy przekazem mediów polskich a zagranicznych. W Polsce informacja o tragedii była ściśle kontrolowana przez Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk. Polskie radio i telewizja przekazywały jedynie krótkie, lakoniczne komunikaty ograniczające się do podstawowych faktów, miejsca katastrofy, typu samolotu i liczby ofiar. Unikano drastycznych opisów, nie publikowano zdjęć z miejsca zdarzenia ani relacji świadków. Przekaz utrzymywano w tonie rzeczowym, pozbawionym emocji, podkreślając szybkie działania służb i zaangażowanie władz państwowych. W pierwszych wydaniach gazet, takich jak Trybuna Ludu, Życie Warszawy czy Sztandar Młodych, pojawiły się jedynie krótkie notatki o tragicznym wypadku lotniczym w okolicach Warszawy. Tymczasem zagraniczne agencje prasowe, a przede wszystkim Reuters, Associated Press czy United Press International, już w dniu katastrofy podały szczegółowe informacje o przebiegu zdarzenia, liczbie ofiar i przypuszczalnych przyczynach awarii. W kolejnych dniach w prasie zachodniej, między innymi w New York Times, The Guardian, Le Monde czy Frankfurter Allgemeine Zeitung ukazały się obszerne artykuły często opatrzone zdjęciami wraku i relacjami świadków. Media te cytowały także zagranicznych ekspertów lotniczych, którzy wskazywali na możliwą awarię silnika i trudną sytuację załogi. Do tego dochodziły po czasie raporty niezależnych obserwatorów, przedstawiając tragedię nie tylko jako wypadek techniczny, lecz także jako symbol kryzysu systemu bezpieczeństwa w państwach bloku wschodniego. W ich narracji akcentowano brak dostępu do dokumentacji technicznej, zależność Polski od radzieckiego sprzętu oraz opóźnienia w reakcji władz. Jednak taka wtedy była kolej rzeczy. Tak wyglądała rzeczywistość, gdyż każdy głos krytyki w kierunku Z S R R ze strony Polski był traktowany jak zdrada. Komisja badająca przyczyny katastrofy w Lesie Kabackim rozpoczęła pracę niemal natychmiast. Decyzję o jej powołaniu podjął ówczesny premier Zbigniew Messner. Na jej czele stanął wicepremier Zbigniew Szałajda, a w jej skład weszli przedstawiciele Ministerstwa Komunikacji, Polskich Linii Lotniczych, LOT, Wojska Polskiego, Prokuratury Wojskowej, Instytutu Lotnictwa oraz eksperci w zakresie konstrukcji samolotów i silników odrzutowych. Stronę radziecką, jako producenta samolotu I U sześćdziesiąt dwa M, reprezentowali inżynierowie z biura konstrukcyjnego Iliuszyna oraz przedstawiciele zakładów produkujących silniki do tej maszyny. Pierwszym zadaniem komisji było zebranie pełnego materiału dowodowego. Rozpoczęto więc systematyczne przeszukiwanie terenu. Wojsko i milicja wyznaczyły sektorowy podział lasu, w którym pracowały grupy techników, fotografów oraz specjalistów. Odnalezione fragmenty wraku odpowiednio oznaczano. Wkrótce udało się odnaleźć obie czarne skrzynki, w tym fragmenty silnika numer dwa przekazano do laboratoriów Instytutów Lotnictwa w Warszawie, a następnie do zakładów Z S R R, gdzie miały zostać przebadane przez producenta.
W kolejnych tygodniach komisja analizowała stenogramy rozmów w kabinie pilotów. Zapisy wskazywały, że awaria rozpoczęła się nagle o godzinie dziesiątej czterdzieści jeden, gdy samolot znajdował się w rejonie Grudziądza. Ustalono, że doszło do rozerwania wału turbiny niskiego ciśnienia w lewym silniku numer dwa, co spowodowało uszkodzenie sąsiedniego silnika oraz układu sterowania. W wyniku tego zdarzenia nastąpiło rozhermetyzowanie kadłuba i pożar w tylnej części samolotu. Analiza materiałów trwała około półtorej miesiąca. Raport końcowy komisji opublikowano w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Za przyczynę katastrofy uznano urwanie się wału w silniku numer dwa spowodowane wadą łożyska wałeczkowego. Podczas badań ustalono, że łożysko miało wadę fabryczną. Zamiast dwudziestu sześciu wałeczków, które zgodnie z dokumentacją techniczną powinny się znajdować w koszyczku, zamontowano tylko trzynaście. Brak połowy elementów to nie tylko mniejsze podparcie wału, ale też poważna nierównowaga obrotowa i wzrost temperatury pracy. Dodatkowo podczas produkcji w Z S R R wykonano dodatkowe otwory olejowe, które miały poprawić smarowanie, lecz w rzeczywistości osłabiły strukturę pierścienia. W efekcie po tysiącach godzin pracy metal stopniowo się przegrzewał, aż doszło do zatarcia i jego urwania. Komisja sformułowała szereg zaleceń dotyczących bezpieczeństwa, w tym między innymi wprowadzenie dodatkowych systemów wczesnego ostrzegania o wibracjach silnika, obowiązek kontroli oleju po każdym locie oraz modernizację układów sterowania w samolotach I U sześćdziesiąt dwa M. Komisja zakończyła pracę po kilku miesiącach, przekazując końcowy raport w Radzie Ministrów. Amerykańscy eksperci, analizujący później zapis czarnych skrzynek, stwierdzili, że było to jak próba utrzymania sterowca z dziurą w poszyciu. Od momentu awarii minęło pół godziny. W tym czasie załoga utrzymuje w powietrzu samolot, który zgodnie z prawami aerodynamiki powinien już dawno runąć na ziemię. To nie powinno się udać, a załodze udawało się to przez pół godziny. Śledztwo w sprawie katastrofy lotu pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć, choć na papierze wygląda jak wzorowo przeprowadzone, wywołało wiele kontrowersji zarówno w Polsce, jak i w relacjach z Z S R R. Już od pierwszych dni po tragedii wątpliwości budził sposób prowadzenia dochodzenia, dostęp do materiałów technicznych, a także reakcja strony radzieckiej. Najpoważniejsze zastrzeżenia dotyczyły współpracy z producentem samolotu, czyli biurem konstrukcyjnym Iliuszyna i zakładami w Kujbyszewie, gdzie produkowano silniki do Iła. Trudne rozmowy strony radzieckiej z Polską dotyczących ustaleń poskutkowały blokowaniem prac ekspertów, gdyż Rosjanie nie chcieli przekazać dokumentacji konstrukcyjnej ani wyników wcześniejszych badań technicznych. Kontrowersje wzbudziła też kwestia odpowiedzialności producenta. W raporcie radzieckim próbowano dowieść, że awaria powstała w wyniku niewłaściwej eksploatacji, a nie wady konstrukcyjnej. Polacy jednak dysponowali twardymi dowodami, między innymi zdjęciami i wynikami analizy metalograficznej łożyska, które wskazywały na przegrzanie i deformację materiału przed upadkiem maszyny. Po kilku tygodniach sporów, podczas rozmów w Moskwie wicepremier Zbigniew Szałajda doprowadził do oficjalnego uznania polskiej wersji, przez stronę radziecką. Nie brakowało również wątpliwości co do sposobu prowadzenia samego dochodzenia w Polsce. Część opinii publicznej zarzucała władzom i mediom brak przejrzystości. Wyniki badań publikowano w sposób ograniczony, a część materiałów uznano za niejawne. Pojawiały się pogłoski, że niektóre elementy wraku zostały zabrane przez radzieckich techników bez wiedzy polskiej komisji, a także, że nie dopuszczano niezależnych ekspertów spoza struktur państwowych. Zastrzeżenia budził też sposób zabezpieczenia miejsca katastrofy. W relacjach świadków i ratowników pojawiały się informacje o przypadkach kradzieży pieniędzy czy biżuterii należących do ofiar. Choć uznano wadę konstrukcyjną silnika za główną przyczynę tragedii, nie wskazano winnych po stronie producenta ani nie wystąpiono o odszkodowanie, a w opinii wielu ekspertów decyzja ta była efektem silnych zależności politycznych P R L od Z S R R. Warto także wspomnieć o istotnej roli sześciu stewardess, które znajdowały się na pokładzie Iła sześćdziesiąt dwa M. Wszystkie należały do doświadczonej obsługi lotu z kilkuletnim stażem na trasach dalekodystansowym. Przed odlotem uczestniczyły w odprawie załogi, podczas której omawiano procedury bezpieczeństwa oraz zachowanie pasażerów w sytuacjach awaryjnych. W trakcie rejsu obsługa pasażerska przebiegała rutynowo aż do chwili awarii. Według zapisów z rejestratora rozmów i relacji osób z kontroli lotów, po wystąpieniu problemów stewardesy wykonywały swoje obowiązki do końca, instruując pasażerów, jak przyjąć pozycję awaryjną i zabezpieczyć się na wypadek twardego lądowania. Szczególnym symbolem tragedii stał się los Hanny Chęcińskiej, ponieważ jej ciała nigdy nie odnaleziono. W tym przypadku istnieją dwie wersje. Pierwsza to wyssanie jej ciała na zewnątrz z powodu uszkodzenia kadłuba, albo pozostanie na pokładzie samolotu aż do końca, gdzie trafiła do grupy osób niezidentyfikowanych. Mimo dramatycznego końca, w raportach wewnętrznych lotu podkreślano profesjonalizm i spokój zachowania personelu pokładowego, który do końca zachował dyscyplinę i wykonywał polecenia kapitana. Wszystkie stewardesy również otrzymały pośmiertne odznaki zasłużonego pracownika lotnictwa cywilnego. Teraz pojawia się jednak najważniejsze pytanie. Czy decyzja kapitana Zygmunta Pawlaczyka o powrocie na lotnisko Okęcie zamiast próby awaryjnego lądowania w Modlinie była słuszna? Była ona jednym z najczęściej komentowanych aspektów katastrofy lotu pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć, szczególnie przez rodziny ofiar. Już w pierwszych dniach po tragedii pojawiły się spekulacje, że wcześniejsze lądowanie mogłoby uratować pasażerów. Z czasem jednak większość specjalistów uznała tę decyzję za w pełni uzasadnioną w świetle procedur i warunków technicznych. Z punktu widzenia załogi wybór Modlina niósł ogromne ryzyko. Lotnisko wojskowe nie posiadało wówczas pełnej infrastruktury do przyjęcia dużego samolotu pasażerskiego. Po pierwsze, brakowało odpowiednich służb ratowniczo-gaśniczych. Po drugie, systemów naprowadzania I L S oraz bieżącej informacji meteorologicznej. Co więcej, procedura uzyskania zgody od dowództwa wojskowego na lądowanie samolotu cywilnego wymagała czasu, którego w tym przypadku załoga nie miała. Eksperci z Instytutu Lotnictwa i P L L Lot w swoich raportach stwierdzili, że decyzja o powrocie na Okęcie była logiczna i zgodna z obowiązującymi wówczas przepisami. Kapitan Pawlaczyk kierował się zasadą wyboru lotniska o najwyższym poziomie zabezpieczenia ratowniczego i najlepszym wyposażeniu technicznym. Niektórzy komentatorzy wskazywali, że nawet gdyby samolot skierował się bezpośrednio na Modlin, prawdopodobnie nie zdążyłby tam dolecieć. Analizy trajektorii lotu wykonane przez komisję wykazały, że maszyna traciła około trzy metry wysokości na sekundę, co kompletnie nie dawało perspektyw na bezpieczne lądowanie. W raporcie końcowym podkreślono, że załoga wykazała pełne opanowanie, dyscyplinę i maksymalne wykorzystanie dostępnych środków w warunkach całkowitej utraty sterowności. W późniejszych latach decyzja o powrocie na Okęcie stała się w środowisku lotniczym przykładem racjonalnego dowodzenia w sytuacji kryzysowej. Wielu pilotów analizujących przebieg podczas szkoleń i symulacji potwierdzało, że w analogicznych okolicznościach podjęliby tę samą decyzję. Katastrofa w Lesie Kabackim stała się punktem granicznym w historii polskiego lotnictwa. Nie była jedynie skutkiem błędu technicznego, lecz obrazem epoki, w której ograniczenia polityczne, zależność technologiczna, błędy czy zaniedbania miały realny wpływ na ludzkie życie. Nawet dziś, po upływie niemal czterdziestu latach, każde rocznicowe wspomnienie przypomina, że postęp bez odpowiedzialności zawsze niesie w sobie cień przestrogi.